Adam Karpiński, rekonstruując architekturę ziemiańskiej przestrzeni, wyznaczył dla niej symboliczny schemat koncentrycznego układu kręgów, okalających centrum ziemiańskiego świata, którymi były dom, dwór, komin wręcz. Autor staropolskiej poezji ideałów ziemiańskich pisał, cytuję: Świat budowany jest wokół centrum, ograniczany ciągle sakralnym kręgiem, a z drugiej strony przestrzeń wewnątrz rozszerza się jakby ku względnej przecież linii widnokręgu, za każdym razem wyznaczającej świat cały, jednorodny i podległy harmonii. Koniec cytatu. Kolisty obrys odpowiadający niejako harmonii sferycznego nieba sięga linii horyzontu, obejmuje obszar ogarniany przez ludzkie oko, ale i dalej. Ale jednocześnie i nierzadko granice tej przestrzeni wyznaczają przecież emocje, poczucie przynależności do ziemi, krąg ziemiańskich spraw i relacje z drugim człowiekiem. Jest więc naturalną przestrzenią bytowania, postrzegania siebie w relacjach bliższych i dalszych z naturą i ludźmi, rodziną i przyjaciółmi. Do jednego z przestrzennych symbolicznych pierścieni, pozostającego w bliskiej odległości od ziemiańskiego centrum, należały sąsiedzkie majątki ziemskie, przylegające, a niekiedy z powodu niewyznaczonych precyzyjnie granic, zachodzące na siebie, bliskie zarówno administracyjnie, jak i towarzysko. Relacje z sąsiadami, jakiekolwiek one były, współtworzyły obraz ziemiańskiego życia. Sąsiedzkie obszary własności wyznaczały formalne granice prywatnych ziemiańskich arkadii, a jednocześnie poprzez wspólne interesy ich właścicieli, koligacje, doświadczenie pomyślnych zbiorów lub klęsk, zbliżały się emocjonalnie, splatały, pozostając w zależności od siebie. Rodzina i sąsiedzi właśnie w twórczości poety z Gaju i Goleniowów stanowią liczną reprezentację, co wynikało z szerokiego kręgu terytorialnej identyfikacji z ziemią sandomierską, później częstochowską, historycznie krakowską i głębokiego poczucia więzi z mieszkańcami tych regionów, z którymi łączyła Kochowskiego stanowa solidarność i ludzka sympatia. Pisał o tym przed laty Juliusz Nowak-Dłużewski, zakreślając te kręgi, wskazując w tym studium Wespazjan Kochowski, regionalny poeta kielecki. Współżyciu przez miedzę towarzyszyły sąsiedzkie wizyty, zarówno u przyjaciół tych spod znaku Bellony, jak i Bachusa. Świadectwem odwiedzin są pozostawione okruchy właśnie z sąsiedzkich stołów, oczywiście poetyckie, które odnaleźć można na kartach Niepróżnującego próżnowania. Księga trzecia liryków tego zbioru poświęcona została sprawom prywatnym poety. Biesiadom, miłości, kulturze towarzyskiej, radości życia w towarzystwie rodziny i przyjaciół. W obrębie tych tematów znalazły się również wspomnienia sąsiedzkich wizyt. Kochowski zapowiedział temat gościnności i związanej z nią biesiady przy stole w znajomym towarzystwie już w metapoetyckim wierszu Za muzami do skrupulatów. Tu zaś, gdy się zejdą, zabawny z krotofilą Bach, siostrą Cyprydą, gdy wilkom, gdy kolejna zagrzeje im czuby i niestawiana każe wypaść w taniec luby.
Poeta, wymieniając Bachusa i Wenerę już na początku, jako patronów tej części niepróżnującego próżnowania, nawiązuje do przecież dawnej starożytnej tradycji łączenia tematów sympotycznych i erotycznych. Swoistą deklaracją przywiązania do kultury sąsiedzkiej gościnności jest pieśń czwarta z księgi właśnie trzeciej, zatytułowana Do Bakchusa od dobrej kompanijej, krótka przemowa w Elgocie u jegomość pana Jana Giebułtowskiego. Adresat należał do najbliższego kręgu przyjaciół i sąsiadów poety, który dzielił z nim wcześniej doświadczenie służby wojskowej. Później został powinowatym Kochowskiego, ponieważ Anna z Misiowskich Giebułtowska była stryjeczną siostrą żony poety Marianny. Utwór jest świadectwem gościny poety w domu sąsiada. No miejmy nadzieję, tak to traktuję, przyjmuję, że jest jakimś refleksem, nie tyle zapisem, ale jakimś refleksem. Nie odnajdziemy jednak w wierszu ani relacji z tego wydarzenia, ani opisu przebiegu wizyty i samej gościny. Wiersz rozpoczyna się co prawda wspomnieniem solennej dziś uroczystości, jednak okoliczność jest tylko impulsem do wyrażenia pochwały kultury towarzyskiej, biesiady, stołu i ludzi, z którymi przeżywanie urody życia ma pełniejszy sens. Początek wiersza wprowadza podstawowy dla tematu gościnności wątek. Troskę o zapewnienie gościom wszystkiego, czego potrzeba do wesołego i swobodnego ucztowania. Czyli przede wszystkim obfitej biesiady, wszak gościna łączy wizytę z poczęstunkiem. Przy tej bakche twej solennej dziś uroczystości ochody nam potrzeba plennej uczęstować gości. Następnie skupił się poeta na wymienieniu tematów, które nie powinny być podejmowane w czasie gościny. Ten temat przewija się przez kilka utworów. Kiedy doświadczana jest właśnie wspólnotowa uciecha, życiem celebrowana sposobna do radości chwila. Należą do nich zagadnienia ambitne spod znaku Minerwy, przeciwstawiane symbolicznym artefaktom, nieustannie przeplatającym te niegościnne w czasie biesiady tematy. Tymi artefaktami są oczywiście artefaktami, symbolami dobrej zabawy. Puchar, kufel, kieliszki. Niechaj kto chce tam z fizyki mądry dyszkurs wiedzie. My zaś wolem ssać kufliki przy długim obiedzie. Refleksji na temat gościny towarzyszy wartościowanie dwóch rzeczywistości. Pozostającej na zewnątrz uczty i konwiwialnej, tej wewnętrznej w znaczeniu podstawowym, czyli wspólnotowym u Kochowskiego, będącej czasem zdystansowania się od problemów otaczającego świata, zapomnienia o wojnie i wszelkich kłopotach. Skupienie się na gościnie i towarzyszących jej formach wyostrza widzenie tego, co bliskie i dalekie, wartościowe i pozorne. Choć niektóre fragmenty omawianego utworu, szczególnie traktujące o animuszu i odwadze podchmielonych gości wobec faktu, tam są dwie okoliczności wspomniane, oblegania Wilna przez Rosjan i pojawienia się Szwedów pod Rygą, można odczytywać ironicznie. Tym bardziej, że w twórczości Kochowskiego kilkakrotnie pojawił się temat pijackiego animuszu, dającego poczucie zwycięstwa przy pełnych szklenicach. Nie zmienia to jednak faktu, że wpisana w temat pochwała gościny i gościnności gospodarza wybrzmiewa w pełni w kontekście wspólnotowego doświadczenia, w tym gremialnego upijania się, co poeta wyraził w lapidarnym skrócie: ten żyje, kto pije. Towarzyski charakter gościny wyraża się również w zacieraniu lirycznego ja na rzecz wspólnotowego my. A z ucieszną komitywą, zasiadłszy za stołem, gardzimy kontemplatywą przy trunku wesołem. Wiersz do Bakchusa nie jest jedynym świadectwem sąsiedzkiej gościny zapisanym na kartach Niepróżnującego próżnowania. Jeśli jednak wizyta w Lgocie u Jana Giebułtowskiego wizycie towarzyszyło odczucie najwyższej troski gospodarza o gości, co wyrażały pełne kielichy różnorodnych trunków i opis sytej uczty, to odwiedziny u Andrzeja Szemeta prezentowały się zgoła odmiennie. Jeśli lgockie przyjęcie było przykładem wzorcowej gościnności, to wizyta, której zarys przedstawiony został w utworze Bankiet jaśnie miłościwego pana Andrzeja Szemeta, ukazuje sąsiedzką niegościnność. To znaczy niegościnność w tym odbiorze Kochowskiego, bo ta niegościnność polegała na zaburzeniu pewnych proporcji, pewnej harmonii, pewnej równowagi, pewnego przebiegu ustalonego obyczajem. Muzyka umilająca gościnę w Lgocie, czyli ta, o której pisał we wcześniejszym utworze Kochowski, będąca przyjemnym dopełnieniem gościny w bankiecie, natomiast jest znakiem dysproporcji między uciechami duchowymi a podniebienia. Niezrozumiałym z perspektywy zaproszonych zastępnikiem niedostatków stołu chyba i dojmującym znakiem niegościnności w tradycyjnym pojęciu sarmackim. Panie Szemecie, na twym bankiecie chyba by anieli, co ani piją, nie jedząc żyją, mogli być weseli. Ale to grono, co go proszono, na to nie pozwoli, by złym porządkiem ze czczym żołądkiem słuchano jeno wioli. Damy nam w cieśni śpiewają pieśni, a myśmy nie jedli. Gościna i towarzysząca jej artystyczna oprawa stała się pretekstem do zarysowania kulturowego sporu między tradycyjnym ugaszczaniem z dostateczną ilością jadła i napitku, a jakąś nowoczesną, odmienną, odbiegającą od tych utartych form formą bankietu. Poecie nie chodzi przy tym o krytykę muzyki towarzyszącej przyjęciu. Uszczypliwe te przytyki odnoszą się do dysproporcji między strawą duchową a cielesną, właśnie zaburzenia porządku biesiady, kiedy muzyczne popisy poprzedzały zazwyczaj syty posiłek, zamiast po nim następować. Na temat miłego słuchania przecież słodkomrucznej wioli po właściwej treści gościny, czyli komitywie wypełnionych po brzegi półmisków i kielichów, pisał poeta z ukontentowaniem w Do Bakchusa od dobrej kompanijej. Kochowski zareagował na zmianę obyczaju, porzucenie jej tradycyjnego porządku, ale też na brak właśnie równowagi. Ona jest mi potrzebna do kolejnego utworu. Równowagi warunkującej tradycją i światopoglądowymi przyzwyczajeniami.
Zderzenie odmiennych oczekiwań i gustów wyraził taką pokoleniową antytezą. Trochę się kręgując, trochę chyba też i maskując, wyjaśniając, zrzucając jakby na siebie winę, że to ja już nie rozumiem tego świata. To pewna konwencja, myślę, że tutaj jednak mu przyświecała. Jam inszej wiary, dworzanin stary, inszej polityki, zacny sąsiedzie, aż po obiedzie rad słucham muzyki. W ten czas pozwolę, w skrzypce, w wiole, niech w dudy grają. Poeta stworzył w bankiecie pozór sytuacji, w której serdeczno uszczypliwe sąsiedzkie napomnienie kierowane jest do adresata wprost w trakcie gościny. By jednak złagodzić wydźwięk krytyki, a jednocześnie do końca balansować między złośliwością a serdecznością, zamknął utwór żartobliwą puentą, aby gromki śmiech przysłonił i niegościnność sąsiada, i niezadowolenie wybrednego gościa. Teraz też, teraz niż zbiegę, wtem cię przestrzegę, szczerze, nie obłudnie, i że potrzeba Wenerze chleba, bo bez niego schudnie. W poetyckim dyptyku na temat sąsiedzkiej gościnności, niejako awersie i rewersie interesującego nas zagadnienia, przedstawił Kochowski pozytywny i negatywny, to oczywiste, przykład gościny. Kategorią wpływającą na ocenę dobrego i złego przyjęcia jest umiar, równowaga w dozowaniu podejmowanym gościom jedzenia, napitku i przyjmowanych przyjemnych dodatków do dobrej zabawy, jak muzyka, śpiew, taniec. Komentarzem uściślającym, czym kierował się autor bankietu, jest umieszczony w tej samej księdze liryków polskich wiersz zatytułowany Hojność według miary, będący ostrą krytyką ówczesnej wystawności doprowadzającej do zubożenia, długów, utraty części lub całego majątku. To konwencjonalne wyrzekania nieustannie powtarzane w tego typu twórczości wcześniej i później. Wiersz w tym zakresie tematycznym koresponduje z utworem właśnie zatytułowanym Na nieporównany zbytek bankietów polskich z tej samej księgi. Pomijam ten utwór, jako one po prostu są bardzo, bardzo tematycznie podobne. Jednocześnie hojność według miary pozostaje w literackim kręgu świadectw ziemiańskiej sąsiedzkiej gościnności. Przynajmniej początek utworu i koniec odsłania taki kontekst podjętej krytyki. Cny pod czaszy, jak chcesz piszty, do sąsiadów gęste listy i trąbić każ na ziemiany, strojąc bankiet zawołany. Te wezwania powtarzają się tutaj parokrotnie. Wyrzekania na polskie zbytki, przejadanie dóbr, wystawność przekraczającą możliwości finansowe podsumował Kochowski sentencjonalnym skrótem. Lukullowe dzisia gody, tantalowe jutro głody. Egzemplami tych pierwszych są w utworze antyczne odniesienia do rzymskich biesiad, do słynnej historii perły rozpuszczonej przez Kleopatrę w occie na uczcie wyprawionej, prawda, dla Marka Antoniusza. To takie egzempla tej przesady, tego, co nie mieści się jakby w pojęciu, prawda, umiaru sarmackiego. Natomiast w zaktualizowanym planie zbytków, odnośnie do których zabrał głos Kochowski, krytykując wystawność gościny tego sąsiada podczaszego, wymienione zostały z Murania kryształy i z Genui specjały.
Utwór zawiera dwa wątki tematyczne, odpowiadające tytułowi i podtytułowi. Hojność według miary odnosi się do pochwały umiaru w wydawaniu przyjęć, czyli zachowania zasady złotej mierności, chwalebnej dla gospodarza cnoty. Z kolei podtytuł do panów Apicyjuszów polskich odsyła do wątku krytykującego polskie utracjuszostwo. Odwołanie się Kochowskiego do Marka Gawiusza Apicjusza, autora o sztuce kulinarnej ksiąg 10, nie jest przypadkowe. Tradycja piśmiennicza przekazała, że Apicjusz odziedziczył po ojcu ogromny majątek, który następnie roztrwonił, organizując rujnujące go uczty. Zasłynął jako żarłok, hulaka i utracjusz. W przypadku odwołania się do Apicjusza w podtytule wiersza Kochowskiego nie chodziło o zasygnalizowanie ewentualnych intertekstualnych odniesień między starożytną książką kucharską, tej raczej Kochowski nie znał, a utworem polskiego poety, a o opinię wyrażoną na temat Apicjusza, wyrażoną przez Lucjusza Anneusza Senekę, które z pewnością poeta z Gaju i Goleniowów znał. Starożytny filozof w De Vita Beata, pisząc o niewolnikach rozkoszy, wskazywał, pozwolę sobie na cytat. Popatrz na takiego Nomentana czy Apicjusza, jak z lądów i mórz dobra, według własnego ich określenia, przygotowują w kotłach i rozpoznają na stołach zwierzynę z wszystkich stron świata. Patrz, jak ci sami leżąc na kanapach, często usłanych różami, rozkoszują się widokiem potraw, jak mile pieszczą uszy melodią pienia, oczy widowiskami, gardło łakociami, całe ciało ciepłym otulaniem miękkimi i delikatnymi materiami. I aby w tym czasie jeszcze nozdrza nie próżnowały, napełniają woniami to miejsce, w którym ofiarę się składa wyuzdanej żądzy użycia. Natomiast w O pocieszeniu do matki Helwi dopowiadał, też pozwolę sobie na taki cytat dłuższy. Za naszej pamięci żył taki Apicjusz, który uprawiał sztukę kuchenną. Warto poznać, jaki był jego koniec. Oto, kiedy już 100 milionów sestercji przepuścił na kuchnię, kiedy już liczne dary książąt i ogromne sumy z Kapitolu roztrwonił na bezustanne biesiady, wtedy dopiero, przygnieciony długami, po raz pierwszy czuł się zmuszony zajrzeć do ksiąg rachunkowych i obliczył, że mu pozostaje 10 milionów sestercji. Jakby więc musiał żyć w ostatniej nędzy i głodzie, rozporządzając sumą 10 milionów sestercji, trucizną zakończył życie. Hojności według miary patronują więc Apicjusz, wątkowi krytyki sarmackich zbytków jako przykład negatywny, i Seneka, tematowi pochwały rozumnego umiarkowania kierowanego w formie rady do gościnnych sąsiadów. W tym ujęciu utwór przybiera formę poetyckiego poradnika, jak powinna wyglądać wzorowa gościna, której w planie ideowym patronuje stoicka cnota umiaru.
Chwalę, co się piędzią mierzą, obiad miarkując z wieczerzą, pisze Kochowski. I tak sąsiad swych hodują, że na jutro zostawują. Bo uczczęż ja tem sąsiady, pyszne kładąc im obiady? Kto z nich mądry, gdy to widzi, z zbytku szydząc, ze mnie szydzi. O, dobryż chleb, gdy jest z solą, dany gościom z dobrą wolą, a domowe z nim przysmaki, kapłon, gęś, wieprz, z wołu flaki. No szczególnie ten właśnie wers koresponduje temu chlebowi z solą i świadczy o tej złotej mierności kulinariów dworu, przeciętnego przecież dworu sarmackiego. Pisma i poglądy Seneki spajają wspomniane dwa wątki tematyczne w utworze Kochowskiego. Krytyczny względem polskich apicjuszów i afirmujący hojność sąsiedzkiej gościnności podporządkowanej cnocie umiarkowania. Omówione wiersze nie wyczerpują tematu gościnności utrwalonej właśnie na kartach Niepróżnującego próżnowania. Tematowi towarzyszą jeszcze satyryczne ujęcia gości nieproszonych, krytyczne spojrzenie na nieporównany zbytek bankietów polskich, życzenia kierowane do anonimowego gościa, w których zarysowany został psychologiczny profil uczestnika udanej gościny, konceptystyczne wariacje na temat odwiedzin przypadkowych gości. Zatem temat gościnności posiada na kartach zbioru Kochowskiego dość interesującą reprezentację. No a wskazany wpływ Seneki na krytykę sarmackich bankietów pokazuje, że i te literackie okruchy o sąsiedzkiej gościnie okazały się gościnne dla poglądów rzymskiego moralisty i filozofa.